Czerwiec 1963 to kolejny ważny miesiąc w historii Marvela, pełen nowych pomysłów, postaci i klasycznych motywów, które zostaną z nami na dekady. W Fantastic Four numer 15 pojawia się genialny, ale niebezpieczny Mad Thinker, który manipuluje całą drużyną i tworzy swojego słynnego androida. To komiks o nauce, która wymyka się spod kontroli i o tym, że Reed zawsze ma plan awaryjny. Strange Tales 109 to przygoda Johnny'ego Storma z tajemniczym czarodziejem, który otwiera puszkę Pandory. Dosłownie. To opowieść o pysze, magii i demonach, które najlepiej zostawić w spokoju. W Journey Into Mystery 93 Thor walczy z Radioactive Manem, chińskim naukowcem, który sam zamienia się w broń jądrową. To klasyczny zimnowojenny komiks z moralnym przesłaniem i potężną dawką promieniowania. Tales to Astonish numer 44 przynosi nam narodziny Wasp. Janet Van Dyne zostaje partnerką Ant-Mana po śmierci swojego ojca. To pierwszy raz, gdy Marvel wprowadza do świata bohaterów duet, pełen chemii i emocji. A w Tales of Suspense numer 42 Iron Man mierzy się ze szpiegami Sobowtórem i Red Barbarianem, czyli brutalnym symbolem komunizmu. To historia pełna napięcia, podwójnych tożsamości i niedoszłego ujawnienia sekretu Tony'ego Starka. Tak wyglądał Marvel w czerwcu 1963 roku. Coraz bardziej śmiały, coraz bardziej złożony i coraz bliższy temu uniwersum, które dziś znamy. Jeśli chcesz śledzić, jak rodził się Marvel, zostaw follow i sprawdź poprzednie miesiące wielkiej epopei komiksów Marvela. Link znajdziesz w opisie.